Więc dzień dobry, witam wszystkich tak serdecznie, jak tylko mogę. Ja jestem jak zwykle Milczek, a to jest yy, no, las. I dziś w lesie będziemy budować dalej to, co zaczęliśmy poprzednio. Tylko niech ja coś najpierw opierdolę. Zaraz, bo to nie będzie miało sensu. Mam nadzieję, że oni się tam za szybko nie przebiją. Eee, storage potrzebuję. Dobrze. Nie tak, tak. Bo fajnie jednak będzie móc, to, móc gdzieś zbierać te wszystkie rzeczy. Tu jest osiem, tu jest sześć. Czyli tak myślę, że ze trzech, czterech drzew będzie potrzeba. Ale to nic takiego. Dobra, dobra, dobra. Padaj drzewo, padaj. Dobra, buch, buch. Najpierw sobie to poodkładam wszystko. O, świetnie. Jeszcze kilka... Ojżeż ty kurwo. Nie tak planowałem cię użyć. Ale dobrze, już stój. Stój, już no. No nie przejmuj się. Tam leć, tam leć, tam leć, tak, dobrze. Nic nie rozdupisz, nic nie rozdupiłeś. Czy rozdupił coś? Nie wydaje mi się. Może to było takie duże drzewo po prostu. Dobra. Jej, świetnie. Jest coraz lepiej. C i C i to wszystko, co mam? Kurczę, biednie. Dobra, ale z tym żarciem za to się faj-, fajnie wszystko powinno wyjść i z... i powinno być lepiej, bo trochę tam uzbierałem tego. Przede wszystkim tych sodów. To drzewo wydaje się być takie dość grube. Miejmy nadzieję, że nie bez powodu. Chodź tu, nie spierdalaj tak.
Dobra, nie będę się bawił w zbytnie zbieractwo póki co. Póki mam, mam pomysł jak i co. I mam miejsca, żeby... Yy, żeby... Znaczy jak mam, jak mam postawione konstrukcję, to będę chyba od razu zbierał. Zbierał drzewo. No, stawiał znaczy się. Buch, buch. I niech z tego będzie odrobinka więcej rzeczy. Tak z pięć by się przydało ich. Dobra, raz, dwa. Tam widzę, że są przynajmniej jeszcze dwa. Tak? Dwa, nic tu dalej nie poleciało. Okej. A nie, są trzy. To dobrze, to jeszcze lepiej. Okej, zobaczmy. Coraz fajniej się to wszystko prezentuje. Strasznie mnie to cieszy. Jest odłożone wszystko. Jeszcze jeden ten cukierek. Batonik znaczy. Nie, kurwo. No, dobrze, dobrze. Jezu, two, twoja... No, ty obciągaczu. Mm. No, no. No, no starasz się jak możesz, ja widzę. Dobra, odłożyłeś batonik, cieszę się, nie zauważyłem, przepraszam. Nie wiem, jak ci dać na imię. Będziesz nazywał się Max, powiedzmy. Bo jesteś... Nie, nie wiem czemu Max. Tak mi jakoś do ciebie pasuje. Jezu. Teraz nadaję imiona głównym bohaterom, a niedługo się jeszcze zacznie ziomeczkowanie. Jeśli zacząłbym was nazywać ziomeczkami, proszę odsubskrybujcie mnie. Dobrze. Kolejne trzy patyczki. A ja już widzę kolejne drzewo, które zostanie, mam nadzieję, powalone. A, strasznie wysoko je tnie. Dobra, odpocznij se. Odetchnij troszkę. To są skurwysyny, racja? Nie brzmiało to zbyt naturalnie.
Myślę, że postawię tutaj jeszcze jedną ławeczkę, żeby mieć jakąś większą łatwość we wszystkim. Znaczy nie, no wiecie, o co chodzi. Dobra, wstałeś. No słyszę was, kurwy. Dobra, chodź. Jezu, kurwa, twoja mać. Ty obciągaczu. No. Kurde, aż mi go szkoda się trochę zrobiło. Dobra, szkoda czy nie? Ma kilka kończyn, które mi się przydadzą. Dobra. Chodź, przyjacielu. Pozwól, że cię odłożę tutaj, żebyś mi nie psuł kurwa widoku swoim rozczłonkowanym truchłem. A ja skończę z jednym drzewem. Zetnę od razu też drugie. Bo tutaj są takie dwa fajnie położone od siebie niedaleko. Bardziej w tamtą stronę. No, dobra, dobra. Padniesz, ale delikatnie proszę. O, jakoś dużo mam wrażenie, że wy, wy, wypadło z nich. <laughs> Nie, tylko E, proszę. Tutaj była coś jeszcze, czy, czy to wszystkie? Wszystkie. Jeszcze. Tutaj, tam jedna, czyli pięć tylko. W sumie nie wiem, czy może być więcej. Pięć to był maksym, maksimum, jaki do tej pory udało mi się osiągnąć. I fajnie. Wsadzisz? Dobra. I belka jest tu. Kłoda, belka. Jak zwał, tak zwał. Kurde, w ogóle ja mam takie fajne plany na przyszłość, jeśli chodzi o tą grę, o budowlę. Ale zobaczymy, co z nich wyjdzie. I właśnie gdyby nie te chuje, to byłoby zdecydowanie fajniej. Mógłbym sobie tutaj postawić ławeczkę, siedzieć, patrzeć w dal i gadać do was. I opowiadać o życiu. Jak wygląda życie znanego youtubera. A tak, to gówno. Zaraz czy kurwy. Nie podoba mi się to.
Okej, dobrze, padasz. Dobra. Skończę to, co da się najszybciej najpierw, czyli ławeczkę. A teraz mur, świetnie. I ta część też powinna być zaraz gotowa. No, no. Ach, zajebiście. Dobra, zaczyna to nabierać faktycznie kształtu. Yy, jak uzbieram patyków odpowiednio, to wtedy skończę tutaj kolejnego holdera na belki, na belki budować. Tutaj zrobię dwa na patyki i tutaj jeszcze jedną sobie paletę postawię, albo tutaj może z, no, z holderem na kamienie. Zwłaszcza akurat, że kamieni tutaj się sporo zbiera w trakcie. A dobra, jestem głodny, to może wypadałoby coś zjeść. Ale najpierw Rockwall. Jestem ciekaw, czy to... Będę musiał o tym poczytać. Nie wiem, czy to mi coś da. Nie wiem, do czego to służy. Nie znam na tyle dobrze angielskiego. Ale... Chyba że to na przykład nad ogniskiem się wiesza. Nie wiem. Coś trzeba zjeść. Batona C. Spoiled to nie oznacza, że zepsuta? Dobra. Zróbmy tak, że zrobię, zrobię ogień, pod, zapalę. No ona się już chyba nie będzie nadawać za bardzo. Co au? Co ty płoniesz, kurwa? Co ty? Nie płoń. Nie, dobra. Jest spokój. Jedna jest do zjedzenia, tak? O Jezu, jak zajebiście. A druga? Druga też jest do zjedzenia. Czyli jedną straciłem. Ale to nie szkodzi, bo ta jedna była zdupiona. A za to druga była w porządku. Dobrze, teraz zapiszę grę. Ha, ha, ha. I idziemy do kolejnego dnia.
Dobrze, obyło się bez, bez bólu. Where i where. O, mam rączki fajnie. Mam rączki ubrane. Zajebiście. I w ten sposób można przeżyć w dżungli. Czy też w lesie. Nie jest to taka typowa dżungla. Dobra. Padaj drzewo, padaj. W sumie tak chciałbym zaplanować coś co dalej. Więc jest kilka rzeczy, które chcę uzbierać. Tak żeby już wam zapowiedzieć mniej więcej, co się będzie działo. Będę ch- chcę zbudować kilka rzeczy do końca, na przykład no, tą część muru, ściany. Później to. Te konstrukcje tutaj uzbierać od kłody, patyki i kamień. Zbudować, może zacząć polować jakoś. Nie wiem, czy się, jakoś się chyba da, na pewno się da. I w pewnym momencie pójść na wycieczkę do jaskiń. Jestem strasznie, strasznie ich ciekaw. Mam tego patyka. Dobrze, bardzo się cieszę. Dobra. Yy, chodź tu, lago. I tam jest jeszcze jedna i mam nadzieję, że to wszystkie. Nie, widzę jeszcze jedną. To nie, to właściwie dobrze, że, że nie wszystkie w takim razie. Hmm. Nie pamiętam, żebym to tu zostawił. Dobra. Laga, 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 laga. Gdzieś tu kurwa była. Tylko gdzie? Hmm, hmm, hmm. No cóż, nie widzę jej, trudno. Zaraz jakoś w ogóle mi poznikają, mam wrażenie. A nie, odkulały się tylko.
No, coraz lepiej to wygląda, wam powiem. I cieszy mnie to tak dość mocno. Co tu jest? Tutaj sobie mogę usiąść. Ten gentleman gdzieś tu leżał, racja? Ale straciłem go z oczu. Nie wiem, może się tylko kamuflował. O. Świetnie. Chcę cię zniszczyć. Jesteś niepotrzebną konstrukcją w tym miejscu. I znów symulator drwala. dwa tysiące piętnaście. W tamtą stronę, w tamtą, kurwa. Dobrze. Coraz bliżej jesteśmy ukończenia tego etapu budowy. Czy ja coś słyszałem? Dobra, chyba, chyba nic. Może to drzewo w tamtą stronę zetniemy. I powinno być fajnie. Ciś tam, ciś. Nie kręć się, nie kręć się, bo się rozpierdolisz. No, a dobra. Już się bałem, że będziesz odpierdalać jakieś breakdance'y. Dobrze. Czyli jest wszystko tak, jak sobie zaplanowałem. Póki co. Jedyne co to te kanibale za szybko, za często mnie odwiedzają. W sumie trudno się dziwić, ale chciałbym z nimi nawiązać jakieś takie pokojowe stosunki. Okej. Czyli jedz sobie, napij się i odstaw całą resztę. <laughs> Dobrze, to tak, co teraz? Teraz zbudujmy... Teraz idziemy szukać patyków. Myślę, że to będzie najlepsze wyjście. Grę sobie zapiszę na wszelki wypadek. I no.
I szukamy, szukamy patyka. Patrzcie, co znalazłem. Potencjalnego kandydata na patyki, taką mam nadzieję. Nie, jednak nie. Jednak tylko pizdę, która po prostu uciekła. No nic. Może ten? Czy to będzie tak samo wyglądać? Dobrze. Tu zaraz wracam. Patrzcie, kogo znalazłem. Jeden patyk, drugi patyk. To są całe dwa patyki. Nie, trzy. Świetnie. Kurczę, a jeśli się okaże, że w moich okolicach też są? Tylko że ja ich nie widzę? Nie, głaz, już miałem nadzieję. Jej, czwarty patyk. Tyle patyków w jednym miejscu. W lesie bym się tego nie spodziewał. Kolejny patyk i kolejny. I jej. Kurczę, tak dużo tych patyków. Całe siedem. To coś było? Tak, kolejny patyk. Mogę mieć chyba ich przy sobie dziesięć. Co jest strasznie małą ilością patyków, jakie mogę mieć przy sobie. Może ja tu się w ogóle za bardzo spieszę. Może one leżą wszędzie i ja się o nie cały czas spotykam, tylko tego nie zauważam. I jeszcze tak plany takie przyszłościowe. Będę... E, dobra, to nie jest do zebrania. Nie wiem, czy jest sens pływać pod wodą, ale na pewno będę chciał się kilka razy wybrać, żeby zobaczyć, czy tam jest coś ciekawego po prostu. Bo ogólnie rzecz biorąc, ta gra no, ma kilka takich fajnych pomysłów, patentów. Więc może i tam się coś takiego znajdzie. <gasps> Patyk? Patyk. Świetnie. Haha. Biegnę do domu, szczęśliwy. Jako szczęśliwy posiadacz patyków. Tutaj coś, nic. I kolejny patyk. Naprawdę zaczynam wierzyć, że w okolicach chałupy jest ich więcej. Dobrze, dobrze. Tutaj będę miał wejście. Będę miał, tak.
Dobra, hop, skacz, skacz, mój drogi Maxie, czy tak, tak cię nazwałem. Jest, jest dom. Świetnie. Okej. To zrobimy jeszcze jedną rzecz. Holdera na patyki. O, świetnie. Dobrze. I w takim razie zrobimy tak, że tutaj zrobię, powstanie zapis, o proszę. I siadamy. Proszę. Tak to wygląda w tym momencie. I w przyszłym, w przyszłym odcinku zajmiemy się rozbudową. Dziękuję Wam bardzo.